Siemano widzowie, dzisiaj gramy znaczy nie gramy, otworzymy sobie takiego jednego super paczkę Super Zinksa. Co nam wypadnie, nie wiem. Dobra, otwieramy. Dobra, czekaj, ja to otworzę na szybko. Okej. Mamy to. Coś. Oj, czekajcie widzowie, bo to dobrze jest trochę zabezpieczone. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem. No. Dobra, otwieramy sobie. Mamy tutaj, uwaga, ciuchcie. Zobaczcie, mamy tutaj taką ciuchcię. Fajna jest taka. Jedziecie pan. Siema, to ja ciuchcio jestem. Lubicie mnie, bo ja jestem ciuchcio. Tu, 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 tu. Bum. Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Co wy myślicie, widzowie? O. Dobra, to wywalamy. I dobra, o, mamy tutaj instrukcję. Oj, chyba poderwałem. No nic, no trudno. Dobra, czekajcie, ja to rozłożę, żeby było lepiej. Ten film może być taki krótki, no ale no nic. No i co by sobie teraz... Dobra, już rozłożone. Albo dobra, ja to tak... Aha. Okej. Zobaczcie najpierw jedno. Tutaj ja wam to trochę... Czekajcie, bo nie widać jeszcze reszty. Tutaj macie Super Zinksy. Tutaj pokazuję palcem. A tutaj okładka i następne. Hop. Wow, tutaj są nawet kolekcja Super Zinksów. A tutaj macie też taką okładkę. Dobra, ale my układamy to.
Mam tutaj pudełko, gdzie mogę sobie trochę popatrzeć. Ja to może ułożę. Ła. Aha, to jest na ludka. Nie wiedziałem o tym. Ale okej. Zobaczcie. To jest taki pojazd. I teraz chodź pan Ciuchcia. A nie. To w sumie też jest na... To w sumie też jest na te Super Zinksy. Niestety musi z boku stać, albo i nie. Nie, nie musi. Tu, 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 tu. A co to robi? A, tak, nic. Jakie to ma ten? Różne fajne coś. Nic. No dobra, nic. Mamy sobie złożyliśmy sobie taką zabaweczkę Ciuchcia. Ciu, ciu, ciu. Siema, ja jestem Ciuchcia. Jestem sobie w moim pokoju. Hy, hy, hy. Ho, hi, ho. Pa, pa!